Dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Paweł, interameryka kropka com, internetowy przewodnik po Stanach Zjednoczonych. Witam z Venice Beach w Kalifornii. Jest troszeczkę szaro, nie ukrywam, ale jest dopiero szósta rano i chyba tak najlepiej rozpocząć zwiedzanie tego zatłoczonego miejsca. Zapraszam na krótki przewodnik po Venice Beach. A jak najlepiej i najsprawniej poruszać się po Venice Beach? Proponuję użyć wszechobecnych skuterów. Jak sami widzicie, jest tego mnóstwo. Do wyboru, do koloru. Jak to działa? Bardzo prosto. Wystarczy ściągnąć aplikację, odnaleźć skuter, który jest obecnie naładowany. Ja będę używał firmy, skuterów firmy Lime i zaczynamy zwiedzanie. Aplikacja Lime jest bardzo prosta do zainstalowania. Po ściągnięciu jej ze sklepu internetowego weryfikujemy swój telefon. Możemy użyć do tego Facebooka. Musimy się zgodzić na warunki zawarte w umowie. Podajemy adres mailowy i po chwili aplikacja pokazuje nam, gdzie jesteśmy i w których miejscach znajdują się dostępne skuterki. Ale zanim znajdę środek transportu, jestem w miejscu zwanym Muscle Beach. Tak, to tutaj Arnold Schwarzenegger zaczynał swoje pierwsze kroki. Jak sami widzicie, historyczna Muscle Beach. Sprzęt jest dosyć mocno zużyty, dotknięty zębem czasu, ale to wszystko zostaje w takim stanie, aby przypominało stare, dobre czasy tego miejsca, kiedy trenował tutaj Arnold Schwarzenegger. A propos Arnolda Schwarzeneggera, który jest bardzo mocno związany z tym miejscem. Pamiętacie taki słynny mural, który jest wszechobecny na zdjęciach z Venice Beach? Tak, to jest dokładnie to miejsce. Jak je znaleźć? Pod spodem będzie lokalizacja. A żeby było ciekawie, to po drugiej stronie Arnolda, na tym przepięknie wymalowanym budynku, jest jeszcze jeden bardzo znany mural. Hej Jim! To jest on, Jim Morrison.
A to wszystko w jednym miejscu. Okej, czas znaleźć skuterek. Tak, tak, to bezdomni mają bardzo dobrą miejscówkę wprost na Venice Beach. Tam następny zestaw bezdomnych. No niestety, tak to wygląda. Nie ma co ukrywać. Mm. Tutaj kolejny pan sobie śpi. A ja szukam swojego skuterka. Szczerze mówiąc, myślałem, że ktoś już będzie tutaj rano ćwiczył na tych wszystkich urządzeniach, które znajdują się wzdłuż oceanu. No ale szósta piętnaście to jest jeszcze chyba za wczesna pora. Co prawda dużo osób biega, ale jeszcze nikt nie ćwiczy. Jestem właśnie na skrzyżowaniu Pacific Avenue oraz Windward Avenue. To jest serce Venice Beach. Tutaj znajduje się ten słynny napis. I cała magia tego miejsca zaczyna się wieczorem, późnym wieczorem. Rano, po godzinie szóstej, nie wygląda to za ciekawie. Gdzieś tutaj odbiorę sobie skuterek w takim razie i wyruszam na zdobywanie Venice Beach. Okej, tu są sprzęty chyba. Chyba chłopaki właśnie teraz dowieźli świeży towar. Naładowane limonki. A, a więc odpalamy aplikację. Skanujemy kod. Ok, sprzęt odblokowany. Czas start. Tutaj mamy takie światełko zielone informujące nas o tym, że maszyna działa. Stopka. Mam nadzieję, że się nie wykopyrtnę. Ciężko jest jechać i nagrywać w tym samym czasie, dlatego ze względu bezpieczeństwa teraz będę szedł koło skutera. Eee, jeszcze zamknięte, ale tutaj można kupić sobie legalnie zioło. Tych sklepików jest dosyć sporo na Venice Beach. Na razie, jak sami widzicie, jest słabo, wręcz bardzo słabo.
Chłopaki rozwożą skuterki, a ja spaceruję ze skuterkiem zamiast jechać wzdłuż Venice Beach. Tam dalej jest Santa Monica, mniej więcej, ja wiem, skuterkiem dziesięć minut jazdy. Zaraz zobaczymy, czy będę mógł tam dojechać. No, moi drodzy, nie ma co ukrywać, tak wygląda Venice Beach o poranku. Bezdomni budzą się do życia. Tłumów turystów jeszcze nie ma. Tłumów plażowiczów różnie, również nie ma. Jest pusto, cicho. Więc chyba czas wskoczyć na skuter i podjechać do Santa Monica. Jeszcze jedna ważna informacja, której szczerze mówiąc zapomniałem. Wyjechałem na ten główny bulwar Venice Beach, a jakoś hulajnoga elektryczna nie chce jechać i nie chce jechać, ale okazuje się przecież, że tam jest Speed Restriction Area i w tamtym miejscu możecie co najwyżej prowadzić sobie swoją hulajnogę. Także możecie się przemieszczać tylko, o, tak jak ten pan i za chwilę ja, w bocznych uliczkach. Eee, no to dobra, jedziemy. Tak sobie jadę na tym skuterku i popatrzcie, jaki ładny mural. Święty Marek, patron Venice Beach. Śliczny ten mural jest. Genialnie to wygląda, choć dookoła słabo. Z Venice Beach do Santa Monica dotarłem na skuterze mniej więcej w ciągu dwunastu minut. Jak sami widzicie, jeszcze wszystko dookoła budzi się do życia. A w Santa Monica? No cóż, no, mamy molo, które jest przeważnie zatłoczone i praktycznie tyle. Także na molo i wracamy. A to, moi drodzy, widok, który nieczęsto będziecie mieli okazję zobaczyć. No, chyba że przyjdziecie tutaj o godzinie szóstej, siódmej rano. Puste molo Santa Monica. A co można robić w Santa Monica? Pobawić się chwilkę w parku rozrywki. Można wpatrywać się w ocean i gigantyczną plażę. Posiedzieć chwilkę na ulubionej ławeczce Forresta Gumpa i przymierzyć sobie jego buciki. No i oczywiście na sam koniec zrobić sobie fotkę ze znakiem Route sześćdziesiąt sześć. Tak, w tym miejscu kończy się słynna droga sześćdziesiąt sześć.
I to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję za wspólne zwiedzanie Venice Beach oraz Santa Monica. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia gdzieś na szlakach. Uh, rozwiany włos. A jak dojedziecie już do miejsca przeznaczenia, nie zapomnijcie zaparkować waszego skutera przy użyciu aplikacji. Trzeba nacisnąć po prostu lak. W innym przypadku ktoś po prostu będzie jeździł za was. Klik. Koniec drogi. Dziękuję.